Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku programu, który udowadnia, że w internecie nie ma głupich pytań, tylko są same głupie... Sorry za błędy, ale nagrywam na tablecie. sto tysięcy internautów zobaczyło poprzedni odcinek, wyraziło jednogłośną opinię. No to zaczynajmy, muszę was pochwalić, w tym tygodniu pytania były niezłe. Dlaczego kiedy jesteśmy niepełnoletni i nasi rodzice słyszą o piciu przez nas alko, dostają kurcję i mówią, że, że to złe, szkodzi, a kiedy mamy już te osiemnaście lat, nam pozwalają. I nie chodzi mi o to, że kiedy jesteśmy pełnoletni, to wszystko nam wolno, tylko o to, że alko zawsze szkodzi tak samo. Kiedy nie macie osiemnastu lat i pijecie, wasi rodzice są odpowiedzialni za to, co zrobicie. Kiedy kończycie osiemnaście lat, macie pełną odpowiedzialność karną za siebie. Więc to nie jest troska, tylko pragmatyzm i zdrowy rozsądek. Wasze kieszonkowe w tym momencie życia też prawdopodobnie już jest na tyle wysokie, że jesteście w stanie sami zapłacić mandaty. Po co są chusteczki higieniczne zapachowe, skoro jak się siąka nos, ma się katar, to i tak nic się nie czuje. A po co są smakowe prezerwatywy? Podobno kiedyś była też linia kolorowych tamponów, ale bardzo szybko zbankrutowała. Istnieją też śpiewające prezerwatywy. Mój kolega pracuje w sex shopie i podobno to sprzedaje takie. To jest to, czego potrzebuje moje życie seksualne, śpiewający kondom. Dlaczego jak się podniesie język, to często strzela spod niego ślina? Dlatego, że jesteś reptilianem. Krzysiek, co sądzisz o Eurowizji? Czy nie wkurwia cię to, że kontrowersje wzbudzają piękne Polki ubijające masło, a nie brodata baba z siusiakiem? W którym momencie Eurowizja w ogóle stała się tematem, na który warto rozmawiać, który należy komentować? Zawsze cały świat toczył bekę z Eurowizji, zawsze wszyscy się śmiali z tego, jak chujowe to wszystko jest, a nagle uderzono w naszą narodową dumę, piękne Polki i od razu nagle bulwers. Pamiętacie, jak wygrał zespół Lordi? My, czy to była jakby najlepsza muzycznie pozycja danego roku? To jest konkurs muzycznego viralu, ewentualnie, ewentualnie taki cyrkowy freak show współczesny. Stąd kobieta z brodą. Może za rok wygrają bliźnięta syjamskie. Miejmy nadzieję, że nie pokonają wtedy zespołu, który uderza w polskie nuty patriotyczne, bo będziemy wtedy hejtować bliźnięta syjamskie, bo pokonały nasze
Piękne Polki ubijające masło!
Czego one ubijały masło? Wiem, bo wygląda jak walenie kutasa na scenie. Chłopaki, robimy teledysk, potrzebujemy jakichś tradycyjnych czynności, które wyglądają jak walenie kutasa. Myślcie! Ubijanie masła, mamy to. Donatan, ziom, pozamiatamy tym razem. Piękne Polki! Piękne Polki walą kutasa i są przydatne w gospodarstwie domowym. Materiał na żonę. Krzysiu, czy oglądałeś kiedykolwiek taki film jak Incepcja? Jeśli tak, to co o nim sądzisz? Jeśli nie, to polecam, bo to film dla tak inteligentnych jak ty. Kiedyś mi się przyśniło, że idę do kina na ten film. Im dłużej szedłem, tym bardziej droga się wydłużała. Spotkałem swojego przyjaciela, którego nie widziałem od trzydziestu lat i wtedy razem zasnęliśmy. Obudziłem się na sali kinowej, leciał mój debiutancki film, Rękopis znaleziony w Saragossie. Trochę nudny, więc zasnąłem. Obudziłem się we wkładce D V D wydanej przez Martina Scorsese w Stanach Zjednoczonych.
Martin Scorsese jest wielkim fanem mojego debiutanckiego filmu. Obudziłem się, okazało się, że to właśnie jego spotkałem, idąc do kina na Incepcję. Ale tym razem zasnęliśmy równie szybko. Dlaczego dziewięćdziesiąt procent małych dziewczynek jest ubranych na różowo? Ponieważ świat marketingu chce wyhodować pokolenie pustych różowych księżniczek, które w przyszłości będą wykupywać całe drogerie i sklepy odzieżowe? Ciekawostka! Do drugiej wojny światowej to właśnie różowy był kolorem ubioru małych chłopców. Dziewczynki ubierano tradycyjnie w kolor niebieski. Różowy był postrzegany jako bardziej męski. Był pastelową wersją agresywnej czerwieni. To zmieniło się przez to, że Adolf Hitler różowym kolorem oznaczał homoseksualistów w obozach koncentracyjnych. Kolor różowy zaczął być utożsamiany ze zniewieścieniem. Wasz pradziadek chodził w różowych majtach. Krzysiu, po jakiego chuja nauczyciele w szkołach uczą nas bezużytecznych rzeczy? Jak będziesz dorosły, to zrozumiesz, jakie to jest zajebiste. Siadasz sobie, wychodzisz sobie z domu, mama ci robi śniadanie. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz ktoś mi zrobił śniadanie. Idziesz sobie, siedzisz sobie, słuchasz sobie jakieś ciekawe rzeczy, jedne bardziej, drugie mniej, jedne ten, ten, ten. Za darmo siedzisz, jest ci ciepło tam, bo ci zapewniają, że będzie ci ciepło, masz co zjeść, wracasz do domu, robią ci obiadek, jest zajebiście. Nigdy w życiu nie zapłaciłeś ani jednego rachunku, nie płacisz za swoje jedzenie, nie byłeś u ginekologa, ani urologa, ten od prostaty. Bardzo duży procent twojego istnienia na świecie jest refundowany przez państwo. Jest fajnie, tak? A ty jeszcze narzekasz, że rzeczy są bezużyteczne. Kiedy pójdziesz do pracy, będziesz musiał robić dużo bardziej bezużyteczne rzeczy, o których jeszcze bardziej nie będziesz miał przekonania, że będą miały sens. Ale wtedy będziesz musiał sam sobie robić śniadanie i sam płacić rachunki i sam chodzić do urologa, bo z twoją prostatą zacznie dziać się źle. Krzysiu, ja się ciebie pytam, co ty ćpiesz i czy podasz mi numer do swojego dealera? Ty masz czterdzieści lat i próbujesz być fajny? Czy masz dwanaście lat i próbujesz być fajny? Ktoś robi śmieszne filmiki w internecie. O, co on jara. O, Maciek dostał truje na klasówce, pewnie się zjarał. O, on nie ma śniadania do szkoły. Dajcie mi numer dealera jego starej. Złap się za język i powiedz pies w dole. Pierdolę. Nie potrzebujesz minigierek, żeby przeklinać. Jezu, wróciłeś. Teraz czas na sąd ostateczny. Krzysiu, powiedz coś pozytywnego, wymień to, co ci się podoba w polskim społeczeństwie. Wiecie, co mi się podoba, że nie udajemy. Jak wchodzisz do sklepu, pani jest zajebiście niemiła, macie w dupie i tak dalej. Przynajmniej wiesz, na czym stoisz. W Stanach Zjednoczonych wszyscy są dla ciebie mili i prawdopodobnie mają cię w dupie, ale udają, że tak nie jest. Tymczasem w Polsce... Dobra, deal jest taki. Ja tu stoję od ośmiu k***a godzin za pensję minimalną. Nie chcę mi się uśmiechać, nie będę miła, nie mam wydać. Załatw sobie sprawę i wypierdalaj. Okej? Rozumiem to i doceniam szczerość. Jeżeli wyjmę rybę z akwarium z wodą i wsadzę ją do akwarium z wódką, to co się stanie z rybką? Twoja rybka umrze. Śmierć. Wszyscy twoi przyjaciele umrą. Twoi rodzice umrą. Miłość twojego życia umrze. Twoje dzieci umrą.
Starzejesz się? Tak, ty też. Śmierć. Czy jesteś dobry w sraniu na odległość? Ta sama osoba zadała drugie pytanie. Krzychu, czy będzie trzecia wojna światowa? Tak, przez takich ludzi jak ty. Co myślisz o tegorocznych maturach, jak i o samym egzaminie i zdających? Możecie to zdziwić, ale ten temat jest kompletnie nieciekawy dla ludzi, którzy już napisali maturę. Dyrektor w szkole powie ci, że to jest najważniejszy dzień twojego życia. Tymczasem kompletnie nie jest. To jest jedna wielka ściema, tylko po to, żebyś się stresował. Ktoś powinien zrobić taki kanał na YouTubie, który udowadnia, że matura nie jest aż tak ważna, jak sugeruje się, że jest. Matura jest głupia, coś takiego. Także powtórzmy jeszcze raz. Nikt nie ma zdania na temat matury. Nawet twoi rodzice nie znają pytań, tylko kiwają głową, jak im je mówisz. Krzysiu, słyszałam wiele razy, że w Japonii nie można przywoływać nikogo gestem jednego palca, więc jak tam się to robi? <laughs> A to, przepraszam, jak ty przywołujesz ludzi, żeby do ciebie przyszli? Jak tak robisz, to wyglądasz jak czarownica z Królewny Śnieżki Disneya albo jak pedofil z filmu dokumentalnego ostrzegającego przed pedofilami. I jest to film, który ma jakieś osiemdziesiąt lat. Po jakim czasie bycia razem można puścić bąka u dziewczyny? Dwa miesiące. Jak nie zareaguje, to znaczy, że znalazłeś
Materiał na żonę.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
No dobrze, to by było na tyle w tym tygodniu w Zapytaj Beczkę. Nie zmieniajcie się, w tym tygodniu specjalnie dla Was w nagrodę za dobre pytania również nie będzie chamskiej reklamy, także docencie ten dar kilku sekund, w trakcie których nie ma reklamy i możecie je spędzić jakkolwiek tylko chcecie. Kurtyna! Na koniec chciałem Wam przypomnieć, że istnieje na YouTubie coś takiego jak subskrypcje i można kliknąć pod filmem i zasubskrybować kanał. I to będzie znaczyło, że będziecie widzieć, kiedy będą się pojawiać następne odcinki bardzo śmiesznych programów, takich jak Zapytaj Beczkę.